W nim odcinku. Wie, że pojechaliście do mnie? Mama nas prosiła, żebyśmy cię przekonali. Miło mi to słyszeć, ale żałuję. Nie mogę wrócić. Teodoro, szukacie ten policjant De Aguila. Może chcecie o coś zapytać? Nie, przyszedł do mnie, bo się umówiliśmy. Jakie są warunki tego kontraktu małżeńskiego? Będziemy przyjaciółmi, a nie kochankami. Nie będziemy się wtrącać w swoje życie. Jeśli masz plany wobec Jose Antonia, to nie ma sprawy. Nie zgrywaj niewiniątka. Widziałam cię z tą pielęgniareczką. Sonia Smith i Roberto Mateos w filmie z serii Cud Miłości. Scenariusz w pozostałych rolach. Piękna, reżyseria. Milagros odeszła z winy Fernandy. De Fernanda? Nie chciała nam przeszkadzać wtedy, kiedy Fernanda zmyśliła tę ciążę. To, kiedy Fernanda inwentował lo del embarazo. co cię łączy z Milagros? Jestem w niej zakochany. Estoy enamorado de Milagros. <tronen> Mając do wyboru Fernandę i Milagros, wolisz. Fernanda jest, <tronen> jest wspaniała, ale nie dla mnie. To oczywiste. Sinembargo, ale mógłbyś poszukać kogoś lepszego niż Milagros. To nie jest kwestia ambicji, tylko uczuć. Fernanda o tym wie? Zmyśliła ciążę, żeby rozdzielić o mnie z Milagros. To jej się udało. Nie chce wrócić. Uważa, że powinna być lojalna wobec kuzynki. Nie chce mnie widzieć ani ze mną rozmawiać, a także nie chcę tu wrócić. W innych warunkach byłaby to cudowna wiadomość, ale niestety Milagros musi tu wrócić, by odczytano testament. Wątpię, czy zechce. Wtedy się pożegnam. Usunę przeszkody, które nie pozwalają mojej kochanej bratanicy na powrót do domu. To nie tylko ja. Nie wyrzucę córki z domu. Ożenisz się ze mną? Już się zgodziłem. Musimy się pobrać jak najszybciej. Przecież wiesz, że cię kocham. Chcesz czy nie? Najpierw nie chcesz mnie znać, a teraz ślub. Nie rozumiemy. Odtrącasz mnie? Nie, ale musisz mi dać trochę czasu. Nie ma mowy. Chcę wyjść za ciebie. Spełniło się twoje marzenie. Dobrze? Jak najszybciej. Teraz poprosisz o moją rękę. Teraz? Masz coś ważnego do roboty? Nie. Ty jesteś najważniejsza w moim życiu. Chodźmy. Zaczekaj. Muszę zawiadomić Martina. Może pójdę z tobą. Muszę mu opowiedzieć o swoich pacjentach. Zaraz wrócę. Tylko szybko. Jakiś problem? To na tort. Jeśli to José Antonio. Wiem, wiem, już mi mówiłaś. Sergio, jak się miewasz? Proszę wejść. Witaj, Milagros. Jak pan się miewa, inspektorze? I Marianę? Gdzie Mariana? Witaj, Sergio. Może pójdziemy na targ. Nie kupiłyśmy paru rzeczy. Tak. Niedługo wrócimy z Czego się śmiejesz? Bez powodu Twoja mama jest bardzo wesoła Lubi zakupy Kłopoty Milagros sprawiły, że w ogóle nie myślę o mamie Zamierza tu zostać? Skąd o tym wiesz? Chyba ma coś z tym wspólnego ciąża Fernandy jak się dowiedziałeś? Mam swoje źródła. Niestety nie mogę ich ujawnić. Przekonaj Milagros do powrotu. Jeśli nie, zostaniesz zwolniony. Próbowałem, ale ona nie chciała. Spróbuj jeszcze raz. Milagros musi tu być podczas odczytania testamentu. Fernanda stanowi problem, nie ja. Powtarza, że mnie kocha. Halo? Jagua, że to ty? Myślałam, że wcześniej się odezwiesz. Nie możesz rozmawiać? Nie. Poproś, żeby wyszli. Nie teraz, jestem zajęta. Zadzwonię później. Będę ci wdzięczna. Przykro mi, że tak cię naciskam. Albo Milagro zwróci, albo ty odejdziesz. A może między Benjaminem i Lukresją nic nie kochają się tak, jak powinno małżeństwo. Na pewno Benjamin jakoś się pocieszy.

Proszę. Po co się aż tak fatygowałeś? Drobiazg. Pyszne. To chyba przepis Twojej mamy. Opowiedz mi o swoich podejrzeniach. To tajemnica śledcza. Nie proszę, żebyś mi opowiedział wszystko. Nikomu nie pisnę słówka. Kogo podejrzewasz? José Antonio Wilsona. José Antonio Wilson? Sądziłam, że podejrzewasz Lucrecję. Właściwie podejrzewam ich oboje. Czasami myślę, że działają razem. Sądzę, że mają jakiś plan, ale każdy z nich inny. Ale nie wiesz, czy Jose Antonio zrobił coś złego? Nie chcesz, żeby koleżanka pokochała przestępcę? Zwłaszcza ktoś tak uczciwy jak Minagros. Nie jesteś jej pewna? Chyba jej nie podejrzewa. To hipoteza, której nie odrzucam. To śmieszne. Milagros nie potrafiłaby nikogo skrzywdzić. Nie znam jej tak dobrze jak ty. W mojej pracy muszę podejrzewać wszystkich. Absolutnie wszystkich.